Od 2016 roku Powiat Wejherowski zapewnia mieszkańcom dostęp do nieodpłatnej pomocy i informacji prawnej. Po nowelizacji ustawy nastąpiło poszerzenie wachlarza usług dostępnych w wyznaczonych punktach pomocy prawnej. Tylko w 2018 roku z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej w powiecie wejherowskim skorzystało blisko 2600 osób. Najwięcej porad udzielono w punktach prowadzonych przez organizacje rządowe, czyli przy Urzędzie Miasta w Rumi, Redzie oraz MOPS-ie w Wejherowie. Punkty wyznaczono także na terenie gmin m.in. w Bolszewie przy ulicy Reja 9 oraz przy urzędach gmin w Choczewie, Szemudzie, Łęczycach, Lini, Gniewinie i Luzinie. Każdy, kto chce skorzystać z porad prawnych w jakiejkolwiek gminie powiatu wejherowskiego, najpierw musi zadzwonić pod numer telefonu 677 61 37 od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 20 i umówić się w konkretnym punkcie na konkretną godzinę. Z bezpłatnej pomocy prawnej może skorzystać każda osoba fizyczna, która złoży oświadczenie, że nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie www.powiatwejherowski.pl w zakładce Nieodpłatna pomoc prawna.